Skoda Octavia 3. Jak wyjąć włącznik świateł. Pozycja 0, tak jak tu widać. Naciskamy, przekręcamy lekko w prawo i wyciągamy. Tutaj jest taki ząbek i on, gdy właśnie wciskamy w prawo, to on się chowa, tak jak widać. Wciskamy i w prawo. I tu potem kostka, tu naciskamy i kostka wychodzi. No, wkładamy go po prostu w ten sposób. O, musimy znaleźć jego pozycję i jest włożony. Czyli jeszcze raz. Naciskamy lekko w prawo i wyciągamy. I on zostaje już zablokowany tak. I teraz w lewo. I wyskakuje ten ząbek. Bardzo proste.